O nie, zaczął myśleć. A jak mój komputer zaczyna myśleć, to zły znak. O, super, mam ciemne deski. Co robisz? A ty nie filmujesz, jak rozumiem. Aha. To może na następny już odcinek tak dla odmiany będziesz filmował, nie? Aha. Aha. Polowanie z Bordim. Ciemne baza. Okej, skolonizowałem drugie drzewo. No wiem, przydałaby się jakaś krowa, owca. Nie owca, krowa, świnia. Chwila, ja jajka chyba ostatnio zebrałem, nie? Nie. Ej, w ogóle gdzie moja skrzynka? Ja miałem skrzynkę, co się z nią stało? Miałem skrzynkę? Nie, nie miałem skrzynki, dobra. Zapomniałem. W weekend pewnie na pewno będzie następny odcinek. Bo jestem człowiekiem i nigdzie nie wyjeżdżam. Tak, kurczę, niespodzianka. W weekend pewnie będziemy mieli gościa. Żarcie by się... Super. Żarcie by się przydało, a ja nic nie robię. Z tym. Ej, masz wiaderko swoje?
Masz jakieś swoje wiaderko? Bordi? Jezu, prawie spadłem. Ej, chodź się prześpimy. Chodź się prześpimy już, bo ten... Żeby noc minęła. Żeby spawn się ustawił. Chodź tu na drzewo. Gdzie ty? No nie! Au. Ej, co, czemu mi się nic nie stało? Nie gadać, że mam good mode'a. No tak, miałem good mode'a, super. Ty też masz pewnie good mode'a. Poczekaj. Ej. A! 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 Tylko uważaj, żeby nie walnąć. O Jezu. Pozbierałem ciebie. Nie żeby coś, ale już spadam na drzewo. Jezu, jak to brzmi. Okej. Okay. Odnajdziesz? Nie, nie możesz! Już to ustaliliśmy. Ej, weź się wyloguj na chwilę. Ja się położę spać i zrobię dzień. Już się robił dzień. Okej. Okej, loguj się. Jest dokładnie ta sama pora. No, ja zaraz zginę, muszę coś zjeść. I nie możesz się tepać. Wow, najadłem się. Później ci oddam twoje rzeczy. Wiem, że na pewno miałeś oko pająka. Tak, kość. A czy mi się zdawało, czy ty miałeś pancerz? Nie, nie miałeś pancerza. Jezu. Tylko 9 klatek mam teraz. Odnajdziesz się? Wiesz gdzie iść? Właśnie dlatego proponowałem spać, żeby się też spawn zmienił. O Jezu. A nie widzisz dżungli? Przepraszam ciebie bardzo. Dżungla nagle zniknęła.
No tak. Ciągle zapominam. Chyba osiedlę się na tym drzewie tu. Albo osiedlę się na obydwu. Bo nie wiem, czy Eryk będzie chciał zamieszkać na jednym z tych drzew, czy nie. Myślę, że raczej nie. Chociaż nie mogę być pewien. Nie będzie to ładne. Ale lepsze jakieś schronienie niż żadne. Przynajmniej ja tak uważam. Poddaję ci trochę twoich rzeczy do skrzynki. Dobra, oddałem tyle, ile mogłem. Dalej jesteś zgubiony? Super. Naprawdę nie możesz znaleźć tej dżungli? Ona była przy spawnie przecież. Tuż obok spawnu. Gdzie ty w ogóle pobiegłeś? Ej, na jakiś jesteś koordynata? Albo nie, powiem ci ja, na jakie masz iść. X minus 272, a Z 100.